Cześć, witajcie, z tej strony Adrian, las dwadzieścia cztery kropka p l, lasogrod. Ze względu na ogromną popularność robotów koszących, zwłaszcza modelu trzysta pięć, chciałem dzisiaj pokazać podstawowe funkcje menu, podstawowe ustawienia, bo bardzo często spotykamy się z telefonami od klientów, którzy nie wiedzą, jak zmienić godzinę w kosiarce, jak zmienić godziny pracy, czy jak zaprogramować zdalne starty albo zrobić jakąkolwiek zmianę dotyczącą programowania instalacji. Dlatego dzisiaj podzielimy się z Wami tą wiedzą tak, abyście we własnym zakresie mogli te podstawy ogarnąć z naszą pomocą, żebyście po prostu nie musieli się zastanawiać, sobie z tym poradzicie. Tu będziecie mieli taki krótki tutorial podzielony na kilka części, gdzie będziemy to pokazywać. Oczywiście nie będziemy pokazywać całego układu menu, bo nie chcemy, żeby ten film trwał bardzo długo, więc jeżeli pojawią się jakieś pytania, coś co pominęliśmy, a Wam jest to potrzebne, śmiało zachęcam Was do pisania komentarzy pod tym filmem. Koniecznie zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Przechodzimy do bohatera dzisiejszego odcinka, kosiarka Automower trzysta pięć. Kluczowa sprawa, zawsze w każdym modelu po wciśnięciu przycisku stop w pierwszej kolejności musimy zacząć od wpisanu, od wpisania kodu PIN. Poza terenem pracy, ok, to możemy pominąć. No w tej chwili schowaliśmy się do cienia ze względu na to, że w pełnym słońcu jest grubo ponad trzydzieści stopni. Co dalej? Wciskamy przycisk menu, podświetlają nam się takie ikonki. Jest ich w tej chwili siedem, w zależności od modelu może być ich też troszeczkę więcej albo mniej. Programowanie harmonogramu dobowego i harmonogramu tygodniowego. Żeby zmienić godziny pracy kosiarki, musimy wybrać tą pierwszą ikonkę z menu, która przedstawia nam zegar. Zatwierdzamy przyciskiem OK i możemy ustawić tutaj harmonogram tygodniowy, czyli godziny pracy inne dla każdego dnia. Bardzo ważną sprawą jest liczba godzin, które kosiarka pracuje na Waszym trawniku. Te godziny najczęściej dobiera dealer bezpośrednio po montażu. Jeżeli Wy te godziny prac-, programujecie w własnym zakresie, ważne, żeby podzielić powierzchnię trawnika przez wydajność godzinową robota. I to jak gdyby określa nam liczbę godzin, w których kosiarka powinna pracować na Waszym trawniku. Natomiast już od której do której ona będzie pracowała, to zależy tylko i wyłącznie od Waszych preferencji, od Waszych upodobań. Bardzo często klienci biorą pod uwagę, co jest zresztą bardzo słuszne, czas pracy zraszaczy. Jeżeli zraszacze pracują na przykład od godziny piątej do godziny ósmej rano, warto zostawić w miarę możliwości godzinę, dwie godziny czasu na przeschnięcie tej trawy. Robot poradzi sobie z koszeniem nawet podczas deszczu, natomiast jeżeli jest taka możliwość, lepiej wykluczać to koszenie, kiedy trawa jest mokra. W tej chwili mamy zaprogramowane koszenie od godziny dziewiątej do dwudziestej czwartej. Chcemy to zmienić tak, żeby kosiarka pracowała od godziny dwudziestej pierwszej do godziny dziewiątej rano. Jak to zrobić? Najłatwiej w momencie, kiedy nam się podświetla pierwsza cyferka, klawiaturą numeryczną wpisać godziny, które nas interesują.
dwudziesta pierwsza zero zero do godziny dwudziestej czwartej zero zero. W tej chwili tutaj zaczekowany jest ten okres drugi. Włączam go przez naciśnięcie przycisku OK i mamy sytuację taką, że pierwszy okres to jest od dwudziestej pierwszej do dwudziestej czwartej, więc drugi okres pracy ustawiamy od godziny zero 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 do godziny dziewiątej. Jeżeli podświetli nam się przycisk kopiuj, to znaczy, że te godziny są ustawione dla poniedziałku i teraz kopiuj. Możemy wybrać opcję codziennie i na przykład wyłączyć niedzielę. W sytuacji, kiedy kosiarka była wcześniej zaprogramowana, teraz każdy dzień będzie miał przypisany od poniedziałku do soboty te godziny, które zaprogramowaliśmy. Natomiast jeżeli niedzielę chcemy wyłączyć, to musimy wyłączyć okres jeden i okres drugi, chyba że chcemy, żeby kosiarka pracowała każdego dnia, nawet w niedzielę, też możemy wtedy to zrobić. Ok, w tej chwili harmonogram mamy zaprogramowany dokładnie tak, jak tego sobie życzyliśmy. Kolejna sprawa, ostatnio mieliśmy zapytanie, jak zmienić kod PIN w kosiarce, czy ten kod da się zmienić, czy jeżeli jest ustawiony jakiś kod, to możemy to zmienić. Tak, kod można zmienić w każdej chwili, wystarczy w menu wybrać symbol kłódeczki, czyli menu ochrona. Bardzo ważna rzecz, kosiarka zawsze wchodząc do tego menu zażąda PIN-u. Wpisujemy nasz PIN, który mamy do tej pory, wybieramy w menu opcję zaawansowane, następnie zmień kod PIN. Wpisujemy nowy kod PIN, który chcemy do kosiarki ustawić. Przypuśćmy, że będą to w tej chwili cztery jedynki. Po wpisaniu tego kodu kosiarka poprosi o potwierdzenie nowego kodu PIN. Czyli wpisujemy dokładnie to samo, czyli ten nowy kod PIN, który chcemy, żeby obowiązywał. W tej chwili PIN jest zatwierdzony. Na tą chwilę, żeby dostać się do menu kosiarki, musimy wpisać cztery jedynki. To generalnie wygląda bardzo podobnie dla wszystkich modeli kosiarek Husqvarna. W tym menu możecie ten kod zmienić. Ok, ja powrócę jeszcze raz do naszego kodu fabrycznego. Dalej w menu zaawansowanym mamy też coś takiego jak nowy sygnał pętli. To jest też dosyć istotne. Zdarzały się sytuacje, że odłączyliście swoje roboty koszące, właściwie zasilacze stacji ładującej w momencie, kiedy były burze. Po takim przestoju sporadycznie może się zdarzyć, że podłączycie potem zasilacz, na stacji ładującej świeci się zielone światełko. Wciskacie w kosiarce przycisk start, a kosiarka wyświetla komunikat, że jest poza terenem pracy. Jeżeli kosiarka stoi wewnątrz pętli ograniczającej, jeżeli na stacji dokującej jest zielone światełko, należałoby zacząć od tego, żeby nadać kosiarce nowy sygnał pętli. Jak to zrobić? W menu wybieramy ochronę, zatwierdzamy przyciskiem OK, wpisujemy nasz PIN, wybieramy opcję zaawansowane, nowy sygnał pętli. Dalej kosiarka podpowie Wam, co macie zrobić w takiej sytuacji. Pierwsze pytanie, czy chcesz zmienić sygnał pętli stacji ładującej? Zaznaczamy na tak strzałeczką. OK. Wstaw kosiarkę do stacji ładującej. No teraz niestety jest ten czas, kiedy musimy przejść ten trzydziestostopniowy upał.
Stawiamy kosiarkę kawałek przed stacją dokującą i w tej chwili wsuwamy ją. Pojawia nam się napis czekaj i po chwilce powinien się pojawić komunikat połączenie zmienione z datą i godziną. OK. Wybieramy teren główny. Jeżeli pojawi nam się komunikat zamknij osłonę, by rozpocząć, wtedy mamy pewność, że jest wszystko ok, kosiarka za chwilę powinna ruszyć. Teraz część filmu dotycząca osób, które instalacje wykonują we własnym zakresie. Jeżeli instalacja jest położona, stacja dokująca jest zamontowana, przewody ograniczające i przewód doprowadzający są podpięte i jest z tym wszystko ok, na stacji dokującej dokładnie w tym miejscu świeci zielona dioda. Jeżeli dioda świeci na zielono, macie pewność, że z instalacją jest już wszystko ok, przewody są położone odpowiednio. Spięte są między nimi przejścia. I teraz bardzo ważna sprawa, czyli zaprogramowanie kosiarki. Żeby kosiarka automatyczna poprawnie funkcjonowała w ogrodzie, musimy ją nauczyć terenu. Dotyczy to nie wszystkich kosiarek, bo niektóre kosiarki mają nawigację G P S, na podstawie której rozkładają sobie czas pracy na poszczególne fragmenty trawnika. W sytuacji tego robota modelu trzysta pięć i wszystkich innych kosiarek, które w swojej nazwie na końcu nie mają literki X, musimy takie programowanie zrobić samodzielne. Samodzielnie. Jak to zrobić? Spieszymy z wyjaśnieniami. Jeżeli mamy instalację wykonaną tak jak w tej sytuacji, mamy miejsce stacji dokującej. Będąc przy stacji dokującej też zatrzymajmy się na chwilkę. Jeżeli jesteście z grona tych nielicznych osób, które przed montażem czytają instrukcję obsługi, w instrukcji obsługi jest jasno napisane, że stacja dokująca powinna znajdować się na trawniku. Czyli generalnie w tej sytuacji mamy montaż wykonany niezgodnie z instrukcją obsługi, ale bez obaw takie rozwiązanie stosujemy już od dłuższego czasu. Jeżeli to wygląda tak jak tutaj, że stacja jest niedaleko odsunięta od krawędzi trawnika, jest to wszystko jak najbardziej ok. Chodzi o to, że w sytuacji, kiedy zdejmujemy stację dokującą na zimę, zabieramy ją na czas serwisu zimowego, czy zostaje ona u klienta w garażu, no, takie pole z kostki wygląda schludnie estetycznie, a jeżeli po całym sezonie zdejmiemy tą płytę z trawnika, będziemy to mieli po prostu klepisko i masę robaków. Ok, ale nie o tym, nie tego dotyczy dzisiejszy film, więc omówmy może, jak są ułożone przewody w przypadku tego trawnika. Generalnie mamy zamontowane kilkanaście centymetrów od krawędzi przewody ograniczające. Przewód ograniczający, który wychodzi ze stacji dokującej, biegnie wzdłuż tutaj całego ogrodzenia, okala całą działkę łącznie z tym wąskim fragmentem i wraca wzdłuż tej linii, jest wpięty w drugą stronę stacji dokującej. Następnie przewód doprowadzający, którego ułożenie wygląda mniej więcej tak jak ja tędy idę.
Przewód doprowadzający jest najlepszą opcją, jeżeli chodzi o programowanie zdalnych startów robota i jest też najkrótszą drogą powrotu do stacji ładującej. Ten przewód przechodzi przez to przewężenie i kończy się na tamtym, na tamtej części trawnika. Generalnie jeżeli chodzi o możliwości robotów koszących Husqvarna, one pokonują przewężenia nawet sześćdziesięciocentymetrowe, dotyczy to nawet modeli z serii czterysta, czyli czterysta dwadzieścia, czterysta trzydzieści, które przejeżdżają przez sześćdziesięciocentymetrowy pasek trawy, same mając pięćdziesiąt cztery centymetry w najszerszym miejscu. Chodźcie, w tej chwili pokażemy, jak zaprogramować takiego robota, jak zaprogramować mu zdalne starty. Chodzi o to, żeby robot, wyjeżdżając ze stacji dokującej po naładowaniu, rozkładał sobie czas pracy na poszczególne sekcje. W momencie, kiedy nie zrobimy tego programu, kosiarka po każdym naładowaniu będzie wyjeżdżała, przejedzie około dwóch metrów, włączy noże i zacznie koszenie w tym miejscu. W sytuacji, kiedy trawnik jest otwarty, nie będzie z tym większych kłopotów. Natomiast w sytuacji, kiedy ukształtowanie trawnika jest takie jak choćby tutaj, może się okazać, że no, będzie to wynikało tak naprawdę tylko z rachunku prawdopodobieństwa, że kosiarka, odbijając się od przewodów ograniczających czy jakichś przeszkód terenowych, będzie wjeżdżała w to miejsce na tyle rzadko, że pojawią się na nim niedokoszenia, trawa będzie wyższa, na czym nam kompletnie nie zależy, więc teraz przejdziemy do programowania kosiarki. Kosiarka stoi w stacji dokującej. Wybieramy menu instalacja, czyli symbol tej takiej trawki ze strzałeczką. Zatwierdzamy przyciskiem OK, wybieramy pokrycie trawnika. Dla robotów z serii trzysta, dla robotów czterysta pięć i czterysta piętnaście X są dostępne trzy tereny pracy. Pierwszy teren, OK, niech to będzie lewo. W opcjach jak wybieramy lewo, prawo, lewo lub dopro, to skrót od przewodu doprowadzającego. W tej sytuacji możemy dać lewo. Dajmy kosiarce pięćdziesiąt metrów. Nawet jeżeli instalacja byłaby mniejsza, nie ma to zupełnie znaczenia przy programowaniu. Za chwilę zobaczycie dlaczego. Procent, no i szczerze około sześćdziesiąt procent. Przechodzimy w opcję więcej, wybieramy for opcję test, wciskamy start, dzisiejsze koszenie zakończenie, OK. Kosiarka jest używana tylko w tej chwili do filmu, ona dzisiaj, kończy, dzisiaj kosiła, limiter dzienny już uniemożliwia dalsze koszenie, natomiast nie koliduje to z wykonaniem testu. Pojawia nam się opcja test wyjazdu do pracy, zatwierdzamy OK, zamknij osłonę, by rozpocząć. Zamykamy osłonę. W tej chwili kosiarka powinna wyjechać ze stacji dokującej, cofnąć się kilkadziesiąt centymetrów i jechać w lewo, stojąc frontem do stacji, w lewo wzdłuż przewodu ograniczającego. Naszym zadaniem jest kontrola, czy ona dojedzie w ten teren, w który tak naprawdę chcieliśmy, żeby dojechała. Kosiarka w tej chwili analizuje sobie odległość od przewodu ograniczającego i jedzie wzdłuż tego przewodu. Naszym zadaniem jest spacerek za nią i wciśnięcie przycisku stop w momencie, kiedy ona będzie na tej części trawnika, na której chcemy, żeby zaczynała pracę i kosiła.
Oczywiście w opcjach możemy też ustawić szerokość korytarza zarówno dla przewodu ograniczającego, jak i dla przewodu doprowadzającego. O tym też więcej powiemy, nawet pokażemy. Natomiast ważne jest to, żeby przy testach instalacji ustawić ten korytarz jak najszerszy i sprawdzać możliwości robota. W sytuacji, kiedy na przykład nie przejedzie przez przewężenie, mając opcję ustawioną na maksimum, delikatnie to zwężamy, włączamy oczywiście wykrywanie, automatyczne wykrywanie wąskich przejść. Wtedy kosiarka nie jedzie idealnie wzdłuż przewodu, tylko jedzie zawsze inną drogą, kilkadziesiąt centymetrów z jednej strony tego przewodu. W przypadku przewodu doprowadzającego ona może nawet ponad metr w jedną, w drugą stronę tego przewodu jechać. Ok, jest to dobre miejsce na zdalny start, bo chodzi nam o koszenie tej części. Wciskamy stop, wpisujemy kod PIN i na wyświetlaczu wyświetla się komunikat. dwadzieścia metrów, czy zapisać ten dystans. Jeżeli wcisnęliście stop w miejscu, w którym kosiarka powinna mieć zdalny start, wybieramy opcję tak, teren jest zapisany. Więc wracamy do menu instalacja, pokrycie trawnika, możemy programować drugi teren. Drugim terenem w tym wypadku może być yy, tamten wąski zaułek, więc teraz zanoszę kosiarkę do stacji i programujemy zdalny start na podstawie przewodu doprowadzającego. Teren drugi. Jak w tej sytuacji użyjemy przewodu doprowadzającego, więc zostawiamy dopro. Nawet jeżeli na Waszej działce przewód doprowadzający ma dwadzieścia trzydzieści metrów, możecie tu wpisać wartość dużo, dużo większą, tak żeby kosiarka jechała na koniec tego przewodu. No w tej chwili dajmy jej na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Ok, jak często? No w przypadku tego trawnika myślę, że jakieś dwadzieścia procent zdalnych startów, dwadzieścia procent czasu, jak będzie spędzała w tym miejscu, będzie w zupełności wystarczające. To oczywiście można, czasami nawet warto skorygować, jeżeli tempo wzrostu trawy w poszczególnych sekcjach trawnika się różni. I przechodzimy dalej do testu. Test, wciskamy start. Normalnie w Waszych kosiarkach nie będzie się ten komunikat pojawiał. Test wyjazdu do pracy, zamknij osłonę, by rozpocząć. Kosiarka wyjeżdża ze stacji dokującej. W tej chwili wyszu-, wyszukuje, wyczuwa przewód doprowadzający, jedzie wzdłuż tego przewodu. I znowu idziemy za nią, wciskamy przycisk stop w momencie, kiedy kosiarka już dojedzie w to miejsce docelowe. Jak znaleźć to miejsce docelowe? No w przypadku na przykład tej instalacji możemy przyjąć, że to wąskie gardło, czyli najwęższy element trawnika, to jest miejsce, w którym powinniśmy zadać ten zdalny start, tak żeby kosiarka, żeby na kosiarce wymusić zaczęcie pracy właśnie w tym miejscu, tak żeby jadąc te kilka metrów dalej wjechała na tamten trawnik i zaczęła go kosić.
Stop. Myślę, że to jest najlepsza opcja, najlepsze miejsce. Wpisujemy kod PIN. Kosiarka sama zmierzyła dystans czternaście metrów. Tak, chcemy zapisać ten dystans. Możemy sobie potem to sprawdzić w menu instalacja, pokrycie trawnika. Mamy teren pierwszy na sześćdziesiąt procent, teren drugi dwadzieścia procent. Został nam teren trzeci. Teren trzeci załóżmy, że będzie to start bezpośrednio z bazy, czyli możemy wybrać przewód doprowadzający dwa metry i pozostałe dwadzieścia procent. W sytuacji, jeżeli zaprogra-, chcielibyśmy zaprogramować więcej tych procent, no kosiarka nam o tym oczywiście powie. Osiągnięto sto dziesięć procent na tym terenie, maksymalnie dwadzieścia procent ze względu na to, że pozostałe dwa zdalne starty łącznie dają nam osiemdziesiąt procent. I możemy też zrobić test. Musimy ko-, najpierw kosiarkę wstawić do stacji. I w tej chwili kosiarka przejedzie w te wspomniane dwa metry i zacznie pracę. Możemy jej ścisnąć stop w tym miejscu, bo jeżeli pojedzie dalej, na przykład tutaj, może okazać się, że puszczając ten przewód doprowadzający będzie znowu jechała w tamto miejsce, co spowoduje, że będzie spędzała tam wręcz za dużo czasu. jeden metr, czy zapisać ten dystans? Tak, zapisujemy. I możemy uznać, że programowanie zdalnych startów jest zakończone. Wracając do tematu stacji ładującej wyrzuconej poza trawnik, może się okazać, że w formie testu, w trybie testu, e, po-, pokrycia trawnika, kosiarka wyjedzie, zakręci się w jedną, w drugą stronę i zatrzyma się, nie będzie mogła jechać dalej wzdłuż przewodu doprowadzającego. Też spotkaliśmy się z takimi sytuacjami. Wtedy trzeba zajrzeć do menu instalacja, wybrać opcję zaawansowane i mamy tutaj coś takiego jak dystans cofania. Przeważnie w takich sytuacjach wystarczy zwiększyć ten dystans cofania i wtedy wykonać próbę terenową jeszcze raz. Test wyjazdu do pracy. Zauważcie na to, że, zauważcie uwagę na to, że kosiarka w tej chwili wyjedzie sporo dalej, zanim zacznie się obracać. To dokładnie sto dwadzieścia centymetrów od stacji dokującej, wcześniej to było sześćdziesiąt centymetrów. I taka sytuacja może się okazać, jeżeli ta baza będzie cofnięta jeszcze troszeczkę bardziej, to konieczna będzie opcja zwiększenia tego dystansu cofania. Do ustawienia w tej chwili została jeszcze jedna z opcji dotyczących instalacji, czyli opcja przejedź przewód. W tej sytuacji obrzeża mamy aż nadto, są one bardzo szerokie, czyli trawnik jest oddzielony od kamyków, bez względu na to, co by tam było. No jeżeli tam będą kamyczki, czy będzie kora, a kosiarka będzie zajeżdżała przednimi kółkami na ten nieutwardzony teren, może się okazać, że będzie tam się zawieszała. Na szczęście mamy tutaj w menu opcję przejedź przewód, gdzie możemy to wyregulować.
Menu, instalacja, zaawansowane, przejedź przewód. W tej chwili ustawiona jest wartość czterdzieści centymetrów, czyli maksymalna odległość zajeżdżenia kosiarki za przewód. Sprawdźmy, jak to wygląda w praktyce. Wciśniemy przycisk Start, teren główny. Zobaczmy, dokąd kosiarka zajedzie na kostkę. Stąd myślę, że z góry będzie to najlepiej widać. Dotąd. Do mojego buta jakieś dwa centymetry za tą fugę zajechała kosiarka przy ustawieniu tej opcji na czterdzieści centymetrów. Sprawdzimy, na ile dokładna jest ta opcja. W tej chwili zmieniam na trzydzieści pięć centymetrów. No i dwadzieścia pięć, troszkę za mało. trzydzieści pięć centymetrów. Nie trzeba tego zatwierdzać. Przyciskiem back wracamy i kosiarka już sobie to zapisała. Czyli co, generalnie w tej chwili trzysta pięć powinna zajechać jakieś pięć centymetrów od tego miejsca mniej, czyli trzy centymetry przed tą fugę. Nie będziemy tego mierzyć metrówką, to nie chodzi o to, natomiast zobaczymy, czy tak naprawdę jest. No, widać, że dokładność jest bardzo duża, żałuję, że nie mamy ze sobą metrówki, żebyśmy mogli pokazać, jak dokładnie kosiarki odczytują ten przewód, który jest zakopany w ziemi. Jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Pamiętajcie o tym, żeby przy jakiejkolwiek interwencji, ingerencji w robota koszącego wcisnąć przycisk start przed zamknięciem klapki. Bo też mamy masę telefonów od klientów, którzy są zaniepokojeni, bo kosiarka nie wyjechała zgodnie z harmonogramem. Schodzi kilka, kilkanaście minut, żeby wydedukować to, co mogło się stać. No i często okazuje się, że klient po sprawdzeniu stanu kosiarki zamyka klapkę, wraca z pracy następnego dnia, trawa jest nieskoszona, kosiarka nie pracuje. No generalnie, jeżeli nie wciśniemy przycisku start, nie wybierzemy terenu głównego, OK, i dopóki nie pojawi się komunikat zamknij osłonę, by rozpocząć, no kosiarka będzie stała bezczynnie. Więc to jest naprawdę mega istotna rzecz. Zobaczcie, w tej chwili kosiarka jest już poza godzinami pracy, więc nawet tutaj wyświetla nam się, kiedy będzie następne uruchomienie. Harmonogram ustawiliśmy od godziny od północy, więc w piątek o godzinie dwudziestej czwartej zero zero kosiarka wystartuje, ale tylko i wyłącznie jeżeli wybierzemy teren główny, po naciśnięciu przycisku start zatwierdzimy przyciskiem OK, zamknij osłonę, by rozpocząć, zamykamy. Generalnie to jest ostatnia rzecz, którą powinniśmy zrobić, odchodząc od robota koszącego. Ok, no mieliśmy tak naprawdę do czynienia z niezbyt skomplikowaną działką, dlatego taki niewielki robot, dosyć prosty w konstrukcji trzysta pięć. Pokazaliśmy to podstawowe menu programowanie. Obiecujemy w najbliższym czasie nagrać dokładnie taki sam film, ale dotyczący robotów na przykład czterysta dwadzieścia, czterysta trzydzieści, czterysta czterdzieści albo czterysta pięćdziesiąt X. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące robotów koszących, pamiętajcie o tym, że macie kilka form kontaktu z nami. Najwygodniej, najbezpieczniej, jeżeli napiszecie komentarz pod tym filmem, jeżeli nie macie do dyspozycji na przykład e-mail lub telefon. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.